Witam was bardzo serdecznie na odcinku z Brawl Stars i widzowie, jak możecie zauważyć, mam skina do Surge'a. Widzowie, szybko spieszcie się, on już jest darmowy w sklepie. Patrzcie, widzowie, e, czekajcie. O, tutaj będzie na was gdzieś czekał, ja sobie go odebrałem. E, Więc szybko, szybko widzowie, spieszcie się, macie darmowego skina do Surge'a, ja już sobie ustawiłem na profilu, więc widzowie, E, a czyli macie tylko, a, jak tam widzieliście na mi, mi, miniaturce, ten skin, ten, ten skin jest do odebrania tylko przez godzinę trzydzieści pięć minut, ale widzowie, nieważne, nie zwracajcie na to uwagi, bo twórcy wczoraj wrzucili posta i napisali, że skin do bas, skinek do Surge'a będzie dostępny jeszcze przez trzy miesiące w sklepie za darmo. Więc widzowie, bo patrzcie widzę, jak ja to nagrałem, to jest teraz ósma trzydzieści, ja właśnie wstałem o ósmej właśnie, tam niedawno wstałem, jest ósma trzydzieści, niedawno tam wstałem, więc ja z tego skina, skina sobie odebrałem, więc mega jestem podjarany, jeszcze tego... Ej, dobra widzowie, ej, widzowie, jeszcze zapraszam was później na odcinek. Widzowie, zapraszam was jeszcze później na odcinek. Będziemy otwierać moją skrzynkę z trofeum, więc mam nadzieję, że wpadniecie. Więc co? Ale widzowie, jestem tak podjarany, że tego skina mam. Ja... Ej, dobra widzowie. Ej, robimy tak. Ej, dobra, widzowie. Ej, widzowie. Ej, dobra, odpalamy rundę. Odpalamy rundę na tym astralu. Robimy to? Ej, dobra, robimy to? Dobra, poświęcam się. Ale nie, ja mogę spaść tego Buzz Astrala. Nie wiem, czy to robić. Odpalać tego teraz rundę? Odpalać teraz rundę? To może być ryzykowne, bo ja mogę z tego Buzz Astrala z Surge'a spadnąć. Więc nie, dobra. To nie, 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 wolę nie. Ale dobra widzowie. A ja tego skina sobie i tak przetestuję, bo tam na rankę tak będę sobie grał tym skinem. Więc ja sobie przetestuję. Więc co widzowie? A jeszcze widzowie, wyszedł nowy zadymiarz Oli właśnie. Już wyszedł nowy zadymiarz, możecie sobie go odblokować. Ja już zaczyna, zaczę, zacząłem na niego zbierać, więc już wyszedł nowy zadymiarz Oli. Więc widzowie, odbierzcie, więc szybko odbierajcie tego skina. Jeśli, widzowie, widzowie, jeśli nie macie na przykład Surge'a, to To, to uzbieracie sobie na niego kredyty, bo tam w Pizza to już nie uzbieracie sobie, bo jak, jak oglądacie ten odcinek, to pewnie, pewnie oglądacie ten odcinek pewnie jakoś dziesiąta albo dwunasta, więc tego eventu już nie będzie, więc, więc widzowie, musicie sobie uzbierać jakoś kredyty na tego Surge'a, bo naprawdę widzowie, szkoda by było stracić taki, takiego skina. No, e, no i co, ale dobra, no i teraz ustawimy sobie e, a te, te emotki już się same ustawiły? Ej, te emotki same się ustawiły już. Oho, dobra, to się teraz zdziwiłem. No i dobra. Więc widzowie, to dawajcie przetestujemy sobie na krótkiej gierce tego. O. Na tej zadymie się sobie przetestujemy, więc gramy. No przetestujemy sobie chwilkę. Jezu, ale jestem tak podjarany tym, tym skinem. Ej. Jak, jak ja już obudziłem się jeszcze... Ej, tak serio widzowie, wie, wiecie, wiecie jak to było? Ja wstaję, e, ja się wystraszyłem, że już jest dziesiąta albo dziesiąta. E, ja wstaję, uuu, już tak wystraszyłem, że już jest dziesiąta, a jednak jest ósma. Więc idealnie wstałem. A data... Aha, jeszcze mają jest jeden Buzz Astral. Ej, no ja ten skin jest fajny. Co on robi? Co on zrobi? Dobra. Idziemy. Okej. Dobra. Ty kur... No to ska... Ja tak w ogóle wiecie, jaki co jest dobrego w, tego, w moim w tym skinie? To, że jego ult wydaje właśnie ulta Buzza Astrala zwykłego zadymiarza. Więc to jest dla mnie najlepsze w tym, zadym, w tym skinie. A teraz tutaj wygrywamy. A no i tak, nie trzeba tutaj wygrać, bo to się nie traci pucharków. No, dobra, strzel, bo mi się nie chce już strzel to. I dało mu strzelić, bo mi się nie chce. Bo i tak się nie traci pucharków ani nic. To się po prostu gra. No co ja... Dobra widzowie. E, albo spróbuję, poświęcę się i wpi- spróbuję wbić tego basa, basa Astrala Surge'a na tysiąc sto pucharków. Spróbuję, spróbuję widzowie, ale może być trudno.
Jeśli jak chcecie, jeśli będziecie chcieli, to mogę wbić bez problemu. Bez problemu. Więc... Ej, dobra, strzelcie, Jezu, ile to będzie trwać. Halo. Teraz strzel, strzel to. No. Jezus Maria. Kiedy oni to strzelą? Dawajcie. Albo dobra. Czekaj. O, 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 strzel, strzel. Daj. No daj ci strzelić. No strzel to. Dobra, koniec. A więc, dobra, widzowie. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam, więc widzowie, szybko spieszcie się, odwi- szybko spieszcie się, odbierzcie sobie Surge'a, znaczy odbierzcie sobie, e, odblokujcie sobie Surge'a, jeśli nie macie, bo naprawdę warto, war, warto sobie odebrać, te, odebrać tego skina. No i co, ja się z wami będę żegnał i do następnego odcinka. Cześć!